Patrząc na ikonę, kontemplujemy Boga. I tu nie chodzi o zwykłe oglądanie, ale chodzi o takie zapatrzenie, które pozostawia w moim sercu ślad, które niejako odbija we mnie to, na co patrzę. Jest w psychologii takie zjawisko odzwierciedlenia, bycia zwierciadłem dla kogoś. Dla małego dziecka jest to najpierw twarz matki, czy osoby znaczącej w moim życiu, tak? Czyli na Twoim obliczu jestem w stanie odczytać siebie. I zobaczcie, przenieście to na to zjawisko wpatrywania się w Boga, kontemplowania Boga. Patrząc, kontemplując Boga oczami duszy, na Jego obliczu odkrywam, jak On na mnie patrzy. Jak patrzy z miłością. Dlatego jestem w stanie wejść w relację miłości z Bogiem. Więcej, patrząc, wpatrując się w oblicze Boga, zaczynam nosić coraz bardziej wyraźne rysy Boga w sobie i być dla innych odbiciem mnie jako Boga, być drugim Chrystusem. Bardzo lubię moje imię, Weronika. To jest zresztą imię zakonne, bo w życiu zakonnym jest taka możliwość zmiany imienia po wstąpieniu. I to jest imię wybrane przeze mnie. Weronika, Vera Ikona. Prawdziwe oblicze, prawdziwy obraz. I to imię gdzieś tam od początku we mnie pracuje jako taka moja droga życiowa, jako moja misja. Być takim odbiciem Boga pośród ludzi. Być takim obrazem. Czy to mnie wychodzi? Nie wiem. Ale takie jest moje pragnienie i marzenie. Takie wydaje, tak odczytałam, że takie jest pragnienie wobec Boga, wobec mnie. Czyli imię, które... To nie jest tak, że ja pytam Pana Boga, jakie Ty imię mi nadajesz. To jest to nowe imię też, o którym mówi Apokalipsa, że wszyscy otrzymamy nowe imię zapisane na kamyku. Jakie to jest imię? To niekoniecznie to imię, które brzmi. W ogóle w Biblii imię zawsze niesie wielką, ogromną treść, ale to jeszcze nie w tym miejscu. Ja różne takie linki robię.
W każdym bądź razie, wpatrując się w obraz, jest w drugim liście do Koryntian świętego Pawła takie jedno zdanie, które nieustannie mnie zatrzymuje i nieustannie nie jestem jakoś tak, czuję się, że nie wchodzę jeszcze w misterium, które jest zawarte w tym zdaniu. <clears throat> Święty Paweł mówi tak: my wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską, jakby w zwierciadle. Za sprawą Ducha Pańskiego, coraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do Jego obrazu. Kontekst jest taki, który odnosi nas do Starego Testamentu, gdzie jest mowa o tym, że Boga nikt nigdy nie widział, że nie może pozostać przy życiu ten, który zobaczył Boga. Zobaczyć Boga znaczy umrzeć. Dlatego Mojżesz wchodził za zasłonę, niejako była zasłonięta twarz, w miejsce święte, tak? Najświętsze miejsce. Tylko arcykapłan wchodził raz do roku, aby składać ofiarę. Niedostępność, za zasłoną, tak? Dzięki Chrystusowi, który stał się człowiekiem, ta zasłona spadła. Przy opisie śmierci Pana Jezusa jest taki moment, zasłona świątyni się rozdarła, opadła zasłona. I w związku z tym my wszyscy teraz, dzięki Chrystusowi, z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską, jakby w zwierciadle. Ja bardzo zachęcam, żeby to zdanie sobie wypisać i spróbować wejść w jego głębie. Patrzeć się w Chrystusa jak w lustro. I co wtedy zobaczysz w tym lustrze? I co to patrzenie sprawia? Za sprawą Ducha Pańskiego, nie moim działaniem, za sprawą łaski, za sprawą Ducha Pańskiego, coraz bardziej jaśniejąc, czyli coraz bardziej napełniając się tym światłem, które jest w Bogu, upodabniamy się do Jego obrazu. Dlatego prawdziwa ikona ma tyle złota w sobie. Ikona świeci. I są różne metody, techniki kładzenia złota. Na tej ikonie Matki Bożej jest złoto położone na tak zwany na pulment, czyli złoto, które można polerować. Ono jest tak wypolerowane, że można się w tej ikonie przyjrzeć. Jak właśnie w zwierciadle.
Czyli światło Chrystusowej prawdy, miłość, która jest w Bogu, mocą Ducha Świętego przemienia mnie, który wpatruje się w ikonę. I owocem takiego wpatrywania się jest niejako rozświetlenie mojego serca. I kto tak wpatruje się w ikonę, doznaje, doświadcza głębokiego przemienienia. I taka jest misja ikony, podstawowa misja ikony. Ikona mnie niejako czyta. I takie wpatrywanie się w ikonę jest też miejscem, może być też miejscem głębokiego odpocznienia, głębokiego odpoczynku, takiej głębokiej regeneracji. <clears throat> Jest w Ewangelii taki moment, kiedy Jezus zaprasza swoich uczniów, aby poszli na osobność, poszli na pustynię, odpoczęli nieco. Mam nadzieję, że dzisiaj po południu będziemy takie. Idźcie wy osobno, każdy odpocznijcie nieco, tak? Takie miejsce będzie. My mamy takie doświadczenie, że oko i całe ciało odpoczywa, kiedy może spojrzeć w dal. Potrzebujemy przestrzeni, potrzebujemy wyjść, patrzenia w dal. Potrzebna jest perspektywa, nie skupienie się na jakimś detalu, ale patrzenie niejako w pustkę, w dal. My patrzymy w dal i niekoniecznie widzimy cokolwiek. Potrzebujemy spojrzeć w dal, żeby odpocząć. Kiedy nasze zmysły spoczywają właśnie w dali, doznają takiego odpocznienia. Doświadczenie pustki, dali daje głęboki odpoczynek, taki wewnętrzny. Dlaczego? Dlatego, że zmysły wzroku nie są przez nic pochwycone, nie są uwięzione, są niejako wolne. Kiedy wpatrujemy się w ikonę, to ja decyduję, że mój wzrok na ikonie spocznie. Ikona nie zawłaszcza, nie uwięzi mego wzroku, tylko mój wzrok na niej spoczywa w wolności. I dlatego ikona może poprowadzić mnie głębiej, poprowadzić dalej właśnie w takim głębokim odpoczynku. Tego nie da reklama, tego nie da obraz, który jest jakimś idolem, tak? Dlatego na przykład na ikonie nie ma czerni, nie ma czarnego koloru, bo czarny kolor wsysa, wciąga. Jeżeli na ikonie jest czarny kolor, to jest to często w ikonie krzyża.
Tutaj nie będzie to widoczne. W ikonie krzyża, u stóp krzyża jest symbolicznie zaznaczona otchłań. To najczęściej są skały, takie kamienie, a w środku jest taka nisza, taka przestrzeń czarna i często tam jest złożona czaszka Adama. I ze stóp Chrystusa spływa krew, tak? To jest symboliczne zstąpienie Chrystusa do otchłani po to, żeby wydobyć, wstąpił do piekieł. To jest ten moment, który mówimy w credo, tak? To jest prawda z credo przedstawiona na ikonach krzyża. I wtedy ta czerń przedstawia właśnie otchłań piekielną, pustkę, działanie złych duchów, prawda? I to jest w zasadzie jest chyba jedyny moment, gdzie jest czerń użyta w ikonie. Ikona generalnie jest pełna światła, bo światło też jakoś no, odbija, a nie wchłania i dlatego pozwala odpocząć. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o modlitwę ikoną, przynajmniej w tym momencie. A teraz bym chciała Was zaprosić do samej modlitwy ikoną, czyli modlitwy kontemplacji ikony Chrystus i Abba Menas. Ta ikona, która jest w tej chwili w Muzeum w Luwrze, to jest jedna chyba z najstarszych, jeżeli nie najstarsza ikona, datowana na IV wiek, czyli bardzo początki i powstawania ikon. Jest to tak zwana ikona, jest to ikona koptyjska, powstała w środowisku chrześcijaństwa koptyjskiego i te ikony charakteryzują się tym, że są bardzo proste w wyrazie. Również te współczesne ikony robione w tym duchu koptyjskim, czasem między prawie że takim dziecięcym infantylizmem. Niektórzy nie lubią właśnie dlatego, że z powodu tej takiej wielkiej prostoty. Jest to ikona przyjaźni, tak zatytułowana, albo Chrystus i Abba Menas. Menas był mnichem, opatem, a stąd Abba, klasztoru w Bawit w Egipcie. I ta ikona gdzieś w piaskach Egiptu tak się zachowała, jak się zachowała. Jest trochę zniszczeń na tej ikonie, ale jeśli chodzi o, nawet jeżeli ona jest między IV a VI wiekiem datowana, bo różnie wyczytałam na ten temat, to i tak proszę zobaczyć, jak długo ikona istnieje, jak długo ikona żyje.
Wydaje się, że to w naszej duchowości chrześcijańskiej jest bardzo ważna przestrzeń. Ojciec, ksiądz Krzysztof Grzywocz, zaginiony już 2 lata temu chyba, dokładnie teraz w Alpach. Dla niego zawsze było takie bliskie spotkanie. Najważniejsze jest spotkanie, duchowość spotkania. I on mówi, że to, co jest jednym z głównych rysów chrześcijaństwa, to jest duchowość przyjaźni. Chrześcijaństwo jest duchowością przyjaźni, że Bóg jest przyjaźnią. Bóg jest przyjaźnią. Być w przyjaźni z Bogiem to jest to, o co chodzi. W przyjaźni z drugim człowiekiem, tak? Czyli być przyjaźni drugiego, tak? Czyli być tak głęboko istoty drugiego człowieka. Zaprosić kogoś do przyjaźni, wejdź do mojej jaźni, bądź przy mojej jaźni, czyli przy tym, co jest sercem mojego istnienia, nie? I Bóg mówi, nie nazywam was sługami, nazywam was przyjaciółmi. Jezus Chrystus mówi, Ty jesteś moim... I to jest ciekawe, to nie jest to, że ja nazywam Jezusa przyjacielem, bo to jest łatwo nazwać kogoś przyjacielem, zwłaszcza Pana Boga. Panie Boże, bądź moim przyjacielem, nie? Ale to Bóg mówi do mnie, Ty jesteś moim przyjacielem, nie? Zapraszam nie sługą, nie ten, który musi, nie niewolnikiem. To jest przepiękna droga też na rekolekcję od niewolnika do przyjaźni, a nawet więcej. Dlatego, że za mnie umarł i zmartwychwstał, jestem umiłowanym synem, umiłowaną córką Boga.